W faktach sport. Wrocławscy kibice niedawno świętowali awanse piłkarzy ręcznych Śląska oraz koszykarek Ślęzy. W stolicy Dolnego Śląska jest 6 drużyn w ekstraklasach najpopularniejszych sportów zespołowych. Wszystkie liczą na pieniądze z miejskiej kasy. Wrocław ostatnio przeznaczył na sport około 20 milionów złotych. Kamil Wójkowski.
Na liście płac dominują profesjonalne kluby.
Jeżeli chodzi o rok 2014, tutaj zawodowe kluby otrzymywały wsparcie. Wspieraliśmy te kluby, które te wsparcie otrzymywały w latach poprzednich, te kluby, które tego najbardziej oczekiwały i to wsparcie od kilkuset do miliona kilkuset tysięcy złotych.
Ze wsparcia miasta korzysta WKS Handball Team Śląsk Wrocław. Jak mówi Paweł Krążała, prezes klubu, miejskie pieniądze są ważnym elementem budżetu drużyny.
Bez dotacji z miasta no, klub by nie istniał. I tutaj jesteśmy od początku wdzięczni miastu za wsparcie i prezydentowi, no bo miasto było z nami od początku, czyli od 3 lata temu, jak była reaktywacja naszego klubu.
Wrocławskie kluby zabiegają też o pieniądze od sponsorów. Koszykarska Ślęza, jeszcze grając na zapleczu Ekstraklasy, stawiała na współpracę z lokalnymi firmami.
Żeby łączyć te przedsiębiorstwa na różnych tam polach współpracy. Tak jak mosty łączą się z wyspami, tak my chcemy, aby nasi przedsiębiorcy ze sobą współpracowali.
Niektórzy muszą sobie radzić bez pomocy miasta. Przykładem jest koszykarski Śląsk, który mimo ograniczonego budżetu zdobył w tym roku Puchar Polski.
Radzimy sobie tak, jak możemy, to znaczy nie jest to budżet naszych marzeń, natomiast pozyskiwanie tych pieniędzy bez wsparcia miejskiego jest bardzo trudne.
W przypadku koszykarzy Śląska sprawa miejskiej dotacji miała tło polityczne. Zdaniem doktora Arkadiusza Babczuka przy podziale publicznych pieniędzy na sport bez polityki się nie obejdzie.
Konieczna jest polityka finansowania sportu, także na tym poziomie lokalnym, a jak polityka, to i priorytety, a więc nie wszyscy będą zadowoleni. Na pewno nie starczy dla wszystkich.
Na rok 2014 miasto przekazało m.in. 6 milionów złotych na piłkarski Śląsk, milion na żużlowców Sparty, 800 tysięcy na siatkarki Impelu. Po awansach koszykarek Ślęzy i szczypiornistów Śląska ratusz czeka w przyszłym roku nowy podział pieniędzy na sport.